Siema wszystkim, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić folder zabezpieczony hasłem. Na początku tworzymy nowy folder. Otwieramy ten folder i tworzymy dokument tekstowy. W tym owym dokumencie wklejamy to, co podałem w opisie filmu. Następnie w linijce if not pass hasło go to file zmieniamy tego to, oj kurde, zmieniamy tego to na jakieś hasło, bo nie, na przykład Bartek. Następnie bierzemy plik, zapisz jako i tutaj zapisz jako typ bierzemy wszystkie pliki i nazywamy go lockerkropbat. Lockerkropkat. Następnie zapisujemy. Ten nowy dokument tekstowy możemy już usunąć i mamy locker. Włączamy go i pojawia się nam folder. W nim możemy przechowywać wszystko, co chcemy. I więc tak, aby go zablokować, otwieramy ponownie locker i klikamy Y. Naciskamy, tak? Potem zatwierdzamy to Enterem. Folder nam się chowa. I teraz, żeby go znowu przywrócić, klikamy znowu locker i wpisujemy hasło. W moim przypadku było to Bartek. I powrócił nam folder. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że spodobał się filmik i proszę o subskrypcję.